Halo, halo, dzień dobry, z tej strony ponownie ja, a teraz będziemy sobie testować kolejnego supporta, bo tak, lawina supportów. Będzie to nie dźwięk ramienia mikrofonowego, tylko ten Kid Gohan, który... Ile? No ale okej, to wracając, lider skilla nie mówię. I widzę, że mam wyłączony dźwięk, teraz mam włączony, bo wcześniej nagrywałem, bo nagrywam to wszystko pod rząd. I tak. Atak def 50% na 9 tur, jest na 55% chłopak. No i dobra, lecimy w Eminema. Oh. Intyp dostaje ki plus 3, atak def 10%, dodatkowy atak def 50% dla super int, zmienia losowo orby na int, atak def 50% na każdego zebranego orba plus dodatkowy atak def 20% i szansa na kryta plus 10% na każdego zebranego int orba, zmienia orby na int, wszystkie orby na int, kiedy HP jest 50% albo mniej, jeżeli jest dwóch albo więcej superklas postaci w teamie, garda na 4 tury od wejścia, jeżeli jest trzech albo więcej int postaci w teamie. Myślę, że nie najgorzej. Tutaj additionale, tutaj widać, linki wbijam. No i jeżeli chodzi o liderów 200%, to wygląda następująco. Tylko ja już sobie tutaj to przeklikam. I chwilę, z tamtej defensywy leci na 327 koła defa, okej. Jego liderzy to Int Kid Gohan LRK, Ultimate Gohan, Gohan Piccolo, Piccolo Gohan STR, Godku, którego mamy właśnie w teamie, no i fizyczny Kitku. Kitku. Jak kot. Śmieszny. Nie, no żałosny tak na serio, ale okej. Jego linkset jest całkiem ciekawy, ponieważ jest to Saiyan Lineage, Berserker, aha, ukochany link w Dokkanie, Saiyan Warrior Race, The Innocence i Intro Godku, to nie jest jego link, ale leci aktualnie w tle.
これがスーパーサイヤ人5。こんな世界があったなんてよ。
Innocence, Gaze of Respect, Prepared for Battle i Shattering the Limit. A ja sobie wpakuję swojego Godku w pierwszy slot, bo on będzie miał gorzej, a pan tutaj będzie miała okazję, bo w sumie jej niedawno wbijałem linki, bo jej bardzo długo nie miałem. Jak tyś to miała z tym supportem?
Aha, Super Heroes. Dobra, nieważne. Fuck it. Zjumałem, źle zapamiętałem. Nic dziwnego, nie miałem tej karty. To przynajmniej będzie pomagać niektórym kartom z teamu, a jak nie, to po prostu na zapchanie, żeby Gohan miał gardę. No bo sekundę, ja muszę zajrzeć na spokojnie, nie chcę to leci w tle. Ty tutaj. Super Heroes. Dobra. Nie zwróciłem uwagi, że ona jest supportem głównie do Super Heroes. Shit. Wyleciało mi to z głowy. Damn. Mój błąd. Pardon. Okej, gotki szaleją, gotki? Gotkowie? Ciul, ciężka sprawa. Dobra. Ten Gohan jest tutaj głównie po to, żeby też mieć ten zapchany. O, ale przynajmniej teraz widać, że defensywa całkiem nieźle skoczyła. Już ma 151 koła. A jak sobie wezmę te 9 orbów, to będzie miał 578. Not bad. Tragedii nie ma. Tylko no właśnie ten jego linkset. Berserkera nie odpalę, Innocence gdzieś. Gaze of Respect to jest dość ograniczony link, bym powiedział. No. Spoko by było, jakbym miał tego Gohana LRK, ale no cóż, nie mam. Nic na to nie poradzę na tą chwilę. Dobra, małpa to małpa. Nie wiem, czy będę się nim jakoś transformować. Ja chcę po prostu głównie pokazać Gohana. Okej, dobra, w tym miejscu to strzelaj se czym tam chcesz. No, dokładnie. O, Dodge. O, unik. Na tym panu to zależy. Raczej bym nie chciał. 5 i 6. 5 i 6. I 5 i 6. O, i Dodge. A nie pakowałem mu w Dodge'a. Nie pakowałem mu w unik. To cicheca. Okej, jest se Trunksik, Trunksik chyba zostanie se w rotacji. Oh shit, dobra. Zostawiamy ciebie, ty tutaj, a ty... A nawet będziesz miał 6 orbów. Dobra.
Dobra, dobra, dobra. Czyli pan jak już to daje supporta temu, Trunksowi, co nie? Tak. Tak, Trunks. Oh my god. No dobra. Przynajmniej ktokolwiek. No cóż, troszkę się rozpędziłem. Jak już mówiłem wcześniej. A jeżeli chodzi o rozpęd, to niech ten Trunks też ma. Nie zmieniałem mu żadnego, nie zmieniałem mu builda, więc jest zbudowany ofensywnie. Głównie kryt i szczerze to może mnie zaboleć, ale mógłbym mieć wtedy zmienione pole orbów, tak? A tego bym powiedział... Nie uważam za najlepszą opcję, wolałbym później, ale no dobra, niech będzie, niech będzie. Niech ten Godku przynajmniej wykończy tego Cella, tą fazę. Pięknie, ślicznie, cudownie, mua. Dobra, witamy w fazie AGL. Dobra, w ten sposób ty pan będziesz miał Innocence'a, Innocence daje atak, więc chyba zrobię w ten sposób. Dobra, nie będę bawić się w jego standby'a, OS takiego i tak poleci. Okej. 212 koła defa. Nice. Z 212 do 1 700 000. No i przynajmniej standby już będzie z głowy. No, dawaj, come on, come on. Show me. Show me. Show me what you got. Nothing, bitch! No i dacz. No i za 13,4. Karta jest na 55%, nie ma żadnego tego bronze skill orba na statystyki. Additional super, oh shit. Dobra, warto było. Dobra, dobra, klasa. No jeszcze kryty. A i tutaj pan sobie popanuje czy coś, nie wiem. <laughs> Dobra, tutaj save. Yes, sir. No i witamy Gohana. Oj, bardzo długo nie widziałem. Długo nie korzystałem z tej karty. No i jeszcze transformacja i jeszcze druga transformacja. Oh shit. Dobra, ale zostawię was w rotacji. Tak po prostu. Zrobię i tyle. Więc nie najgorzej. Następna rotacja może być już troszkę gorzej. Zależy, co tam karty będą myśleć. Ale ten Trunks powinien wykończyć. O kurde, Godku będę musiał wpakować na pierwszy slot, co nie?
Gohan bez gardy i bez zebranych orbów nie będzie miał jakoś super dobrej defensywy. Na pan nie chcę liczyć, więc Godku mi zostaje. No. To pan będę musiał wyfloatować. A na to Trunks, co powiesz? Double digits, nice. Dobra, przynajmniej ten Gohan Int coś porobi. Zawsze jakiś plusik. Okej. Tu, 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 turururu. No, wszystkie ataki pierwszy slot. Dobra. AGL. O, ile masz defa? 370, ok. AGL orby na ciebie. Dobra, sprawdźmy to. 231. 231 na... Lubię tego Gohana. Jednak... No, uwaga. Aha. A, dobra. Nieźle przytankował. Co ja chciałem sprawdzić? Tego Gohana. Tylko sobie muszę zrobić tak, tak, cyk. Gdzie on jest? Tutaj, okej. Po transformacji, jaki miałeś super atak efekt? Stakowanie ataku, okej. Dobra, dobra, dobra. Nie było tam defensywy. 8,5. Not bad, not bad. Ten additional w poprzedniej turze zrobił dużo. Okej, już myślałem, że kolejnego robi, ale jednak to pan... Okej, bez szokującego damage'a. Cyk, w ten sposób się podleczę. I wywalę cię z rotacji. Niech ten Trunks się bardziej nastakuje. Te torby i tak teraz nie mają znaczenia, bo w następnej fazie może to troszkę inaczej wyglądać. I myślę, że będzie dobrze, jeżeli chodzi o ilość materiału. Było można zobaczyć defensywę Gohana, jego damage. I w ogóle. Dobra, jak ja bym to chciał rozegrać? Coś w tym stylu. Masz 5 orbów. Dobra, Dokkan atak, ty 261 na...
Milion. <laughs> Serio! Dobry jest! Dobry ten Gohanek. Bardzo dobry. Okej, mam nadzieję, że Godku resztę ataków zdodżuje. Ja już zgaduję, że Friend i tak jest full offense zbudowany. Ale na swój sposób w tym przypadku może być to nawet plus. Na niektórych eventach to by mogło być ciężej. Chociaż tutaj faza STR, a Godku fizyczny to może być nie najlepsze połączenie. Okej. Nice. Additional normal. Additional super. Dodge. I man, I'm dead. Pamiętajcie, pamiętajcie dzieciaczki. Kid GOHAN jest lepszy od Godku. Nie ma co porównywać. Także <laughs> pokazałem, jak dobry jest GOHAN, pokazałem, jak potrafi być, powiem, nie za przyjemny Godku, więc dziękuję za oglądanie, widzimy się następnym razem. Zapraszam na Discorda, do subskrypcji i serdeczne.